Dzień dobry. Serdecznie witam wszystkich zgromadzonych na naszej Szkolnej Akademii Online, przygotowanej przez uczniów naszej szkoły z okazji Święta Konstytucji 3 maja. Mimo trudnej sytuacji na świecie, my, Polacy, musimy pamiętać o tym ważnym święcie. Proszę, aby każdy z Was odśpiewał hymn państwowy. I nie zapominajcie, że 2 maja mamy Dzień Flagi Państwowej. Wywieźmy ją tego dnia.
Szkoła to taki niewielki świat, zamknięty, swój, nasz świat. Są to jasne i mniejsze głowy, radości i smutki, porządki i nieporządki. Gdy chcemy mocno, to z nieporządków możemy zrobić porządki, ze smutków radości, a nawet z niedobrych serc mogą się zrobić czułe, wrażliwe serca. Wymaga to wysiłku, a czasem nawet boli.
Polska to także nasz świat i tu także są dobre i niedobre serca, radości i smutki, sukcesy i porażki. Każdy porządek, żeby był trwały, musi być spisany na papierze i w sercach. Na papierze, żeby ludzie nie zapominali. W sercach, żeby życzliwie i wytrwale te porządki spełniali. Nasza szkoła swój porządek spisany ma na papierze w postaci regulaminu. Polska także ma swój spisany porządek państwowy, czyli konstytucję, bo tak się ta ustawa nazywa. Maja. Cóż to za data? Dla setek młodych ludzi to jedna z wielu nic nieznaczących uroczystości. Dziś, żyjąc w zawrotnym tempie, negujemy wszystkie wartości. Nudzą nas uroczystości, apele, rocznice i święta. Ale czy tak musi być? Przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, umiera i nie buduje przyszłości. Zatrzymajmy się na chwilę.
Witam Was, koleżanki i koledzy, w naszym kolejnym sejmiku uczniowskim. Problemem, którym się dzisiaj zajmiemy, będzie rocznica uchwalenia Konstytucji 3 maja. Niektórzy nie znają dobrze historii naszego kraju, a więc dziś będą mieli okazję dowiedzieć się, jak ważne dla Polski było to wydarzenie.
Zazwyczaj nas młodych nudzą takie uroczystości i rocznice. Ale czy prawdziwy Polak może nie znać historii swojego kraju?
My, uczniowie Pozytywnej Szkoły Podstawowej w Gdańsku, powinniśmy w przystępny sposób przedstawić młodszym kolegom, co działo się 3 maja 1791 roku. A cóż takiego właśnie się wydarzyło? Właśnie 3 maja 1791 roku w Polsce uchwalono konstytucję. Konstytucja? A co to takiego? Konstytucja to najważniejszy dokument w państwie. Zawiera prawa i obowiązki obywateli. Mówi o tym, kto ma rządzić i jak ma rządzić. W państwie określa jego ustrój.
Czy w Polsce była potrzebna konstytucja? Tak, była bardzo potrzebna. Konstytucja była ratunkiem dla Rzeczpospolitej. Mogła wzmocnić państwo i stworzyć pewne podstawy do przekształcenia go w państwo silne i nowoczesne. To znaczy, że w XVII wieku byliśmy państwem słabym? W XVII wieku państwo polskie przeżywało poważny kryzys. Władza królewska była bardzo słaba. Walki wewnętrzne niszczyły kraj. W rzeczywistości rządzili magnaci. Sytuację tę wykorzystywali sąsiedzi Polski.
Na szczęście znaleźli się w Polsce ludzie, którzy dostrzegli zło kraju i grożące niebezpieczeństwo utraty niepodległości. Byli to Hugo Kołłątaj, Stanisław Staszic, Ignacy Potocki, Stanisław Małachowski oraz wielu innych. To między innymi oni byli twórcami konstytucji, która przeszła do historii pod nazwą Konstytucja 3 Maja.
Wyobraźcie sobie ciepły wiosenny dzień. Wokół Zamku Królewskiego zebrały się tłumy ludzi. Wszyscy chcieli wiedzieć, co dzieje się w sali sejmowej. Sejm obradował już 4 lata. Posłowie kochający ojczyznę dążyli do zmian, które uratowałyby nasz kraj przed upadkiem i utratą wolności. Do tego potrzebna była dobra i mądra konstytucja.
Mości panowie, panie marszałku sejmowy, róbmy ustawę, róbmy ją dziś. Zaklinam was, najjaśniejsze stany, abyście raczyli tę nową konstytucję przyjąć. Ciebie zaś, najjaśniejszy królu, proszę, abyś najpierwszy na jej przyjęcie wykonał obywatelską przysięgę, a my wszyscy za twym pójdziemy przykładem.
W imię Boga, w Trójcy Świętej jedynego ja, Stanisław August z Bożej łaski i woli narodu, król Polski, dla dobra powszechnego, dla ugruntowania wolności, dla ocalenia ojczyzny naszej i jej granic, z największą stałością ducha niniejszą konstytucję uchwalamy i tę całkowicie za świętą, za niewzruszoną deklarujemy, dopóki by naród wyraźną wolą swoją nie uznał potrzeby odmienienia w niej jakiego artykułu, przysięgam Bogu i żałować tego nie będę. Proszę waszmość panów, kto kocha ojczyznę, niech idzie za mną do kościoła, aby wykonać tam przysięgę. Wiwat konstytucja, wiwat wszystkie stany!
Nie rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pogrzech.
mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szczep piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Witaj, majowa jutrzenko, świeć naszej polskiej krainie, uczcimy Ciebie piosenką, która w całej Polsce słynie. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj. Witaj maj, trzeci maj, dla Polaków błogi raj.
Rocznicę uchwalenia Konstytucji 3 maja nazywamy świętem wolności i radości. Już nasi przodkowie rozumieli, co znaczy wolność, naród, ojczyzna. A czym dla Was są te pojęcia? Zastanówcie się. Wolność. Wolność to możliwość podejmowania decyzji zgodnie z własną wolą. Wolność to swoboda, niezależność. Wolnym jest ten, kto żyje w wolnym kraju. Wolność to wśród mądrych ludzi żyć, widzieć dobroć w oczach ich i szczęście. Naród. Naród to my, Polacy, żyjący teraz. Naród to nasi przodkowie walczący o wolną Polskę. Naród to twórcy Konstytucji 3 maja. Ojczyzna. Ojczyzna moja to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga. Święta miłości kochanej ojczyzny, czują cię tylko umysły poczciwe. Dla ciebie zjadłe smakują trucizny, dla ciebie więzy pęta nie zelżywe.
Ojczyzna moja, to ta ziemia droga, gdziem ujrzał słońce i gdziem poznał Boga. Ojczyzna, bliskie słowo. Czemu tak bliskie? Ojczyzna to czas dawny. Ojczyzna to czas bliski. To miły dom rodzinny i matki oczy jasne. Ojczyzna to jest mowa znajoma od kołyski. Ojczyzna to my sami, to nasze młode serce.
Opowiedz nam, moja ojczyzno, jak matka dzieciom ciekawym, o latach znaczonych blizną, na wiekach chwały i sławy. Wytłumacz nam, tak jak umiesz, skąd czerwień i biel sztandarów. Niech ludzie żyją tu w dumie, że taki wydał ich naród. Polska, pytasz się, gdzie jest i jaka? W niewypierzonej krainie leży. Jest w każdym wiernym sercu Polaka, co o nią walczył, cierpiał i wierzył. W szumie gołębi na starym rynku, w książce poety i na budowie, w codziennej pracy, w życzliwym słowie, znajdziesz ją w każdym dobrym uczynku. I jest w czerwieni maków, i w białych kwiatach wiśni, w piosenkach wszystkich ptaków i w każdej naszej myśli. Opowiedz nam, ojczyzno, matczynej ucz nas miłości, jak ojciec w życie wprowadzaj, nie żałuj serdecznej troski, za trudy szczodrze nagradzaj.
Myślę, że wszyscy zrozumieli, jak ważnym wydarzeniem było uchwalenie Konstytucji 3 maja. Staraliśmy się odpowiedzieć na pytania, czym dla nas jest ojczyzna, naród, wolność. Mam nadzieję, że to nasze spotkanie zachęciło Was do chwili refleksji nad tak ważnymi sprawami dla każdego Polaka. Przypomnieliśmy sobie, jakże ważne jest wydarzenie z historii naszego kraju, które powinniśmy znać. Bo przecież naród, który nie zna swojej przeszłości, ginie i nie buduje przyszłości. Pamiętajcie o tym. Dziękujemy wszystkim za obejrzenie. Sejmik uczniowski poświęcony rocznicy uchwalenia Konstytucji 3 maja ogłaszam za zamknięty. Zachęcam również uczniów i nauczycieli do wykonania quizu o Polsce pod tytułem Wiem wszystko o Polsce, bo jestem Polakiem. Na lekcji języka polskiego lub historii możemy podzielić się spostrzeżeniami. Dziękuję bardzo.